Elo, elo, YouTubie.
Yo! Zmiana linii.
Tak, zmiana linii. Kurwa, na pewno to będzie żenada jak chuj.
Mi się Malphite coś wkręcił ostatnio, kurwa, i teraz łupię nim cały czas. Pirarirara. Za mną, drużyno. Mhm.
Uncle Big Smoke, Jhin ma 28 poziom. Będzie można się nad nim pastwić.
No widzę.
Shen w dżungli. Wow. Będzie wkurwiał mnie.
Będzie.
Czmielo.
No ja gram na trzmiela.
Lecimy dżunglę. Rammus na dżungli jest OP, na pewno to wykeruje.
Idź pod atak speed normalnie.
Normalnie, ja zawsze idę pod atak speed nim.
<laughs> Tirarirara. O, ten Teemo będzie mnie wkurwiał. O jebany cwel, o już jestem wściekły.
Grać się naucza, nie kurwa.
Ty kurwo. Niech poczeka do piątki, zobaczy kurwa, jak będzie piszczał jebany.
No ale ty i tak go tym Q dosyć mocno będziesz rysował.
No już go rysuję, już pół hapa ma.
No, nie, Teemo na Malphite'a to jest w ogóle... No to jest przegrana gra. O, tak ma być.
O, pięknie. Uwaga, bo Teemo zszedł z tego, nie ma go tu. Dobra, wrócił. No po rzepę zapierdolić tego z dżungli.
Oto cwel. Kurwisko jebane, no. Pa, ja już mogę tam wjechać na niego, chcesz?
Możemy, no, tylko że ja nie mam ulti.
No to ja lecę.
Slowuję go. Dobra, flesza, zajebał.
Flash mi nie wystarczy, kurwa.
Mamy to!
Warto było sfleszować, stawiam ci tu warda. Robię golemy i spierdalam na bazę.
No ja też biorę tego kanona i spierdolę. O nie, dobra, wiesz, Pola mi tu przyszła. A mam już ulti, także zaraz będzie piszczał jebany. No, kurwa, w tej small capsko wpierdolę się.
No teraz jeszcze jak stracił killa, to już w ogóle mu ciężko będzie.
No. Pięknie. 9-0.
O tak. Może w to Mari, kurwa? Dobra, ja pierdolę, Kajsa się wyjebie, ty, co za klientka! Co za jebana idiotka! Jeszcze ja się wyjebię zaraz.
Podążaj za mną drużyną.
Nie, już się nie wyjebie, ale no nie, ty, no stała i dwa hity od wieży przyjęła, no to jakaś żenada.
Uwaga, bo nie ma tego. Timo, a widzę, że tu Shen idzie w moją stronę.
Tak, pobiegł tam, no. Nie, no ta Kajsa to jest dno i 3 metry mułu, ja nie chcę hejtować, <laughs> ale niech wypierdala do siebie.
No, widzę.
Do siebie na wieś niech wypierdala, bo to była pierdolona żenada to, co się wydarzyło. Dobra, to na topa nawet nie chodzę.
No nie, oni tam rozpierdalają sypem.
Tam progracze grają, tam nie ma sensu im przeszkadzać.
To my zawsze graliśmy jak cioty na bocie, kurwa.
No.
Ole go mucę, tego Timona już. Uuu.
Uważaj na Shena tylko.
Wiem, bo on tu gdzieś siedzi, kurwa.
Chyba że on do mnie na dżunglę poszedł, też tak może być. Ale nie ma reda, więc niech se tam siedzi. A ja już przechodzę do dolnej dżungli.
No tak.
No nie, no tą Ari muszę, kurwa, no że ta dała się zabić, ty. To po prostu w to nie mogę uwierzyć. Dobra, jednak zrobię reda. Czy mam lecieć do ciebie? Nie, nie lecę do ciebie też.
Mam go.
Dobra.
Powiem tak, jesteś zbędny. <laughs>
Czyli mogę wyjść z tej gry już.
Nie, śmieję się. Idź tej kurwie nam idzie pomóż.
No widzę, że tam coś się dzieje. Dobra, robię to i zapierdalam tam. Oni się zaraz wszyscy wyjebią.
Myślisz, że jest sens, żeby tak tam szedł? Nie ma multi.
Tak.
Dobra, idę.
Dobra, poszły flesze. Ari tu jest. Chodź, chodź, chodź.
Idę, idę. Wchodzę. A.
Nic tu chyba nie zrobimy, ale... Pa, Leona!
Oj, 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 oj.
Nie, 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 nie!
Oj, chuj. A chuj ja tu przychodziłem, no.
Nie wiem. Pierdolony Shen, no. Ale dobra, może oni zabiją, mnie zabiją i też zginą zaraz. Pa, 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 pa. Oczywiście bez asysty. Dobra, Jinx ich wyniesie wszystkich.
Nie wbiega, tylko pod wieżę, bo zginie.
Wbiegnie.
Nie, nie biegła, dobra. Ty, dobra, ale taka sama mogła wypierdalać z mojej linii ogólnie, nie?
Ta Kajsa jest beznadziejna. Z nią to jest tragedia. Szkoda tego Shena tam, że mnie stauntował prosto pod wieżę, kurwa. Tylko to mnie boli. O, widzę Shena. Gdzie on kurwa jest?
Pojawiły się zaklęta formacja i oceaniczny smok.
A, Shen jest tu, ale zwała. Come to papa. Dobra, nie. Ty, leżę, kurwa! O Jezus, stuny, kurwa taunty, bardzo dużo tego mają. Trzeba pamiętać o tym, bo już dwa razy się bez sensu wyjebałem przez to. Pozamiatają ich tu. Dobra, chyba że Jinx to ogarnie. Też jest taka możliwość, bo jej dobrze idzie.
Nie do powstrzymania. Koniec serii.
No niestety.
Dolna wieża jest atakowana.
Dobra, mam go chuja.
Może mi ktoś powiedzieć, dlaczego wszyscy we mnie wjeżdżają? Bo tego to w ogóle nie rozumiem.
Nie mam pojęcia.
Ty, no tak dobrze się zaczynało, a teraz cały czas jest kurwa midgame się zaczął kurwa w 7. minucie. Mają tak dużo tauntów i stunów, że nie idzie grać. No nie idzie grać.
Przybywam.
Dobra, wyjebała się z serduszka. A chuj, już nic z tego nie będzie. Nie no, tak się bez sensu wyjebałem teraz parę razy, że trochę gównem się stałem. Trochę mnie to boli, bo zawsze Rammusem mi dobrze idzie. Znowu mnie chcieli zabić, dostałem Ignite, wszystko dostałem na ryj. To jest ciekawe, że
Czemu oni kurwa 2 minuty, a oni tak walczą już?
stoi AD carry obok, a wszystko wchodzi we mnie, nie? Wszystko. O smoka się napierdaliśmy. Dawaj no tego może zrobimy, tą formację. Udało mi się wziąć smoka.
Ja wezmę żebę. Ten mnie dojebał trochę.
A, czyli nie weźmiemy. Czy weźmiemy?
Weźmiemy parę kurwa.
Ha, tu jest kurwa wart. No dobra. Może nie będziesz potrzebny, odstraszaj Timona tylko.
Wieża jest atakowana. Twoja drużyna zgładziła zaklętą formację.
Dobra, petarda.
Idealnie! Przybywam. Przybywam. Przybywam.
Jestem Superfly.
Została przyzwana w środkowej alei.
Chłopie, ta Jinx to jest jakiś master, nie? Widać od razu.
Nie do powstrzymania. Wroga wieża zniszczona.
13-2, niesamowita jest. Robi cuda na kiju. Na kutasie pewnie też.
Na pewno. Ten Timo mnie tak wkurwia, go cały czas tu nie ma, i on cały czas znika i stoi chuj wie gdzie. O, on się cofnął teraz, wraca. Jhin tu przyszedł. Jak chcę, żebym mu wykurwił ulta na pysk, to bardzo z chęcią mogę mu wyjebać.
Sojusznik pokonany.
Petarda w chuj. O Boże, to dalej nie zmienia faktu, że Teemo jest tak wkurwiającą postacią, nie? No tyle czasu go nie było, on stał tu w krzakach, nie?
W krzokach.
O skurwie. Dobra, zejdę z linii, trochę pomogę tam. Uhu, Kajza rozjebana.
W okolice smoka możesz tam zmierzać.
Jestem superfly.
Się trochę odkułem sobie.
Idę. Coś tu jest.
O dobra, oni tam walczą grubo.
Idę.
Podgoniłem Shena. Dawać to Mari dziwkę. Pięknie. Dawać teraz tego Shena szmaciarza. Dojdę go.
Dobra, ja nie mam jak tam podejść. Petarda. Ole nasz Rammus wjazd plus Malphite, nie?
<laughs> No.
Chłopie, zrobiliśmy taki pogrom tam.
Tej Kajsie trzeba pomóc, widzę.
Ja biorę turret.
Wyjebie się.
Twoja drużyna zabiła wroga.
Niech oni go zabiją, kurwa, ja za mało życia jednak miałem.
Ta Kajza jest straszna, nie?
Jeszcze się w grzyba wpierdoliłem na dzień dobry.
<laughs> Najlepiej jak uciekasz na low HP i gdzieś w krzakach chcesz się cofnąć.
<laughs> No.
I wchodzisz w krzaka, a tam dzień dobry. Kurwa. Kozak pospolity. Ej, oni barona robią. Łe, ja nawet nie mam ulti.
Ja nie zdążę tam podejść. Trudno. Nikt się tego nie spodziewał.
No nie.
Przeciwnik pokonany.
Dawaj kurwa, te ulti szybciej, temu te sekundy tak długo lecą, no.
Ja idę pusznę może topa. Przepcham, jak już tu jestem. Żeby się tam nie dali pozabijać im. Chuj im z tego barona, tyle że mają miniony mocne.
Wroga wieża zniszczona.
Chuj w dupę i miniony.
Piękny ultik. Wjeżdżam w to Mari. O, jak to aksamitnie w nią wjeżdżam.
Ja też. <laughs> Ojej, biedna.
<laughs> Zero litości, nie?
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Chodź tu, kurwa, pedale jebany.
Idealnie!
Prosta gra jakaś taka się trafiła.
No.
Chociaż już tam kurwa potem przez chwilę mi się ciepło robiło, jak już byłem 0-3. Ale fokus straszny na mnie szedł. Nie wiedzieć czemu. Jak to Jinx tu kieruje grę.
Torbo do walki te fokusowali.
Już nie chciałem KS-ować.
Pięknie.
No. To po Jinx. Znaczy po Ahri. Po wieży. I po wieży.
No nie wiem, czy kończymy to już, kurwa, czy co? Może można byłoby to...
Kurwa, nie trafiłem.
Patrz, pies jebany, no. Zabije mnie.
Kończę.
No i bardzo dobrze. Szybka, dobra gra.
Tak to się robi, szkoda, że nikt tego nie ogląda. I ja!
Nie szkodzi. Ty zacznij oglądać, kurwa. <laughs>
Będę codziennie po 50 razy oglądał i 50 wyświetleń ja biję.
No. No dokładnie.
Będziemy sami na sobie zarabiać. Później będziemy mogli sobie kupić lizaka.
Boże, czemu mi się to... Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Elo.